Okej, słyszę jakiś dziwny krzyk. What the fuck, co to jest? O Jezu, co to jest? Co to za gówno? O Jezu, dzień dobry. Minotaur! Co ja zrobiłem? Okej, więc wskakujemy od razu. Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali w coś, co ostatnimi tygodniami i miesiącami jest dosyć popularne. Myślę, że każdy zna już historię tego zacnego miejsca, jakim jest oczywiście The Backrooms. I dzisiaj będziemy sobie tutaj chodzić i próbować znaleźć drogę wyjścia z tego miejsca. Zasad ogólnie nie trzeba chyba przedstawiać. Na początku mieliście też pokazane, jakie są zasady w tej grze konkretnej. Mianowicie mamy zagłębić się jak najgłębiej w te backroomsy, nie popadając w szaleństwo. I mamy sprawdzać zegarek co 30 sekund, żeby przypomnieć sobie, kim jestem i skąd pochodzę. Mamy też...
Nie patrzeć się na to.
Więc ciekawe. Ja już chyba to trochę zwaliłem, bo było 40 sekund, a ja muszę co 30 sekund patrzeć się i naciskać E chyba. No ale to chyba nie szkodzi. Mam nadzieję, że nie jest tak, że raz się nie popatrzyłem i już jest problem. Ale musimy znaleźć drogę wyjścia i generalnie tutaj już może się dziać coś niepokojącego. Jak każdy zresztą chyba wie. No, generalnie spodziewałem się jakiegoś tutaj menu czy czegoś takiego, ale wychodzi na to, że gra po prostu startuje tak z biegu. Więc ciekawie. Ciekawie się zapowiada. Są tutaj te charakterystyczne plamy na tym suficie, co nie? Zobaczymy, czy będziemy grali w coś jeszcze dzisiaj, chociaż wydaje mi się, że The Backrooms... Okej, słyszałem jakieś teraz kroki za mną, what the hell. Też wydaje mi się, że Backrooms będzie już wystarczająco długie i generalnie tutaj jest coś takiego. O kuźwa, zapomniałem o tym zegarku. Najgorzej. Tu jest coś takiego, że tutaj w ogóle wyjście generuje się losowo, co nie? Generuje się losowo. Tak więc ciężko będzie je przejść za pierwszym razem chyba. Mam też pokazane, ile metrów przeszliśmy. A ja co chwilę słyszę jakieś kroki za sobą i to jest takie strasznie niepokojące. I schizujące. Okej, właśnie gdzieś tam słyszałem jakieś stukanie.
Mam nadzieję, że to nie zwiastuje niczego złego, ponieważ coraz dziwniejsze dźwięki słyszę stąd. O, coś tu jest. Jakiś went. Ciekawe. Okej. Nie wiem dokładnie, gdzie mógłbym iść. Słyszę jakąś muzyczkę stąd. Też nie wiem, czy to nie jest moje szaleństwo, ponieważ już tak z dwa razy się nie spojrzałem na ten zegarek. Ale generalnie tak na wyczucie mniej więcej. Teraz jest 30. Coś tam walnęło. Nie da się tu kucać niestety, więc się nie będę mógł skradać przed potencjalnym zagrożeniem. Ale tutaj nic nie ma. Okej, tu jest kolejny wentyl, to jest coś niepokojące. Dobra, teraz te ściany zaczynają się rozsuwać, kuźwa, o co chodzi? Mam nadzieję, że to w ogóle dobrze robię, bo tak mi się wydaje, że to chodzi o to, że ma się spojrzeć na zegarek i nacisnąć E. Okej, słyszę jakiś dziwny krzyk. Słyszałem mega dziwny krzyk, ja może stamtąd pójdę. Oddalę się od tamtego miejsca i pójdziemy sobie tutaj, tutaj, bo się trochę zapętla, widzę. Widzę, że się zapętla, cholerstwo. Ale ja bym sobie od tego krzyku jak najdalej wolał odejść, ponieważ to jest niepokojące, coś pękło. Jakaś lampa mi tutaj pękła. Niedobrze. Bardzo źle. Bardzo źle, pękła lampa kolejna i tu jakaś plamka. Tam ktoś płacze, to ja może lepiej ominę te zagrożenie. Dobra, nie wiem, jak długo mogę tutaj I co tam stało? Tam coś stało? Czy mi się wydaje? Nie, nie. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie. Coraz więcej lamp pęka tutaj. Chyba nie wymienili żarówek od bardzo, bardzo długiego czasu. To bardzo długiego czasu, bo co chwilę coś tutaj pęka i stuka. I śpiewa, i wyje, i krzyczy. Gdzie może być wyjście? Co to był za dźwięk? Do cholipki. Jakiś dziwny dźwięk, co to jest? Widzicie to samo co ja? O kuźwa, co to jest za dźwięk? Co to był za dźwięk? Ja pierdzielę. Się wystraszyłem. Nie, bo ja widziałem tą taką czarną... To takie czarne, co nie? Tak jakby cień, co nie? I już myślałem, że coś jest nie tak. Nie wiem, czy ja nie wariuję. Kuźwa, co jest grane? Coś mnie goni? Ty, coś mnie goni. Nie wiem. Najwyżej zginę. Pierwsze podejście to jest...
Nie wiem, czy ja nie wróciłem do punktu wyjścia. O nie, znalazłem wyjście. Okej. Czemu? To jest opóźnione jakieś, to jest opóźnione! To jest opóźnione. To jest opóźnione, no przecież naciskam, jak jest na sercu. Bez sensu. No przecież to jest opóźnione jak cholera, what the fuck. Muszę naciskać, jak jest przed tym sercem. Okej, udało się uciec? Czy mnie zabili? Rozmazuje się ekran. Się uda za pierwszym podejściem. Oby. Halo? Udało się? Total time. Nie wiem, czy ja wygrałem? Chyba tak. Wyszedłem. Uciekłem w 7 minut? W 7 minut 5 sekund? No to nieźle. Longest time 7 minut 5 sekund. 225 metrów. Okej, no to kalorii za dużo to ja nie spaliłem. Ale podejrzewam, że uciekłem. Nie wiem. Nie jestem pewien, czy to jest wygrana. Zaraz sobie to sprawdzę i wam powiem, ale wydaje mi się, że chyba mi się udało uciec. Mimo że tamta minigra na końcu była serio, kuźwa, opóźniona jak cholera. Więc naciskałem E i de facto zaliczało się tak po 2 sekundach, więc musiałem to nieźle wycyrklować. No ale udało się, więc całkiem się spokojnie i tak udało to. Nie spotkałem niczego ciekawego. Może sobie za chwilę spróbujemy drugi raz, zobaczymy. Co jest napisane? Earring for all moist carpets. Okej. To jesteśmy. Jesteśmy drugi raz. Okazało się, że faktycznie udało mi się wtedy uciec i to była bardzo spokojna ucieczka i bardzo szybka. 225 metrów, kuźwa. Całkiem niezły wynik. Ale wychodzi na to, że nie spotkałem niczego, co mogłoby mnie tutaj spotkać. Tak mi się wydaje, że coś tutaj jeszcze było, bo dziwne dźwięki żebym strasznie słyszał. Nie wiem, czemu cały czas mam teraz rozmazany ekran. Czy dlatego, że gram drugi raz, czy o co chodzi? Nie wiem, ale chciałem tak się rozejrzeć jeszcze, skoro już nam się udało uciec i to strasznie bardzo szczęśliwie, bo tutaj naprawdę niedaleko było to wyjście od wejścia. Ten portal taki, bo to jest oczywiście portal pewien, który nas gdzieś tam przenosi. Tam naprawdę, no tutaj według tego kanonu to do wyjścia. Ale równie dobrze może nas przenieść na jakiś inny poziom backroomsów, bo jak wiecie, jest ich więcej tutaj. I tym razem będziemy chodzić z różnego rodzaju A, dobra, to jest wejście. Już myślałem, że wyjście znalazłem tak szybko, ale to zrobiłem tylko koło, dobra. Nie, no tak jakbym znalazł wyjście, to bym chyba nie uciekał, bo ja serio chcę sobie tutaj sprawdzać jeszcze niektóre rzeczy. Jest jeszcze jedna gra na celowniku, taka z backroomsów, więc jeśli mi się by chciało, jeśli wam by się chciało, to może ją też nagram. Obczaję, zobaczę, bo chyba jest nawet lepsza. Taka bardzo ciekawa, bo ta jest dosyć krótka, muszę przyznać. Myślałem, że będzie dużo dłużej trwała, ale też nie spodziewałem się, że tak szybko uda mi się, że tak powiem, uciec, i tak szybko uda mi się znaleźć wyjście. Więc tym razem będę chodził za wszelkiego rodzaju tutaj odgłosami. No i w sumie się dziwię, czemu jest ten ekran taki rozmazany, skoro w sumie zacząłem dopiero. Może dlatego, że to jest drugie podejście, nie wiem. Może takie coś jest. Zaraz zobaczymy sobie, czy tutaj jest coś jeszcze, co mogłoby mnie spotkać. Nie naciskam E przy zegarku, bo chcę zobaczyć, co się stanie. Teraz się już podłoga rusza, jak widzicie. Ja chciałem iść tam, gdzie są te dźwięki wszystkie. Tu jest jakiś chory dźwięk. What the fuck, co tu jest? Halo? Dzień dobry? O kuźwa. Zgasł prąd? Halo? Co się stało? Dobra, zobaczymy, co się teraz stanie. Co nie? O to mi właśnie chodziło, kuźwa, co się dzieje? Co jest? Aha. No, znowu klipowałem się przez ziemię? I włączyła się muzyczka. Tum turum. Udało mi się znowu klipować przez ziemię, yeah! No to udało mi się w 3 minuty i 38 sekund zaklipować się przez podłogę. A to jest cheatowanie, a więc gra się zakończyła, ponieważ nie ma cheaterstwa. A więc jesteśmy w kolejnej grze z The Backrooms. Tym razem będzie to Survival. Gra typu roguelike. Bardzo ciekawa, jest naprawdę bardzo ciekawą grą. W tej grze tym razem też będzie wszystko randomowe. Tym razem ta gra też jest trochę dłuższa, dlatego w tym odcinku chciałbym ją tylko trochę zajawić i myślę, że pojawi się ona jeszcze w jakichś następnych odcinkach, ponieważ ona się naprawdę do tego nadaje, jest tego warta. Tutaj mamy oczywiście wszystkie opcje, no to ok. Jeszcze wiem, że można sobie w tej grze stworzyć postać, ale to za chwilę do tego przejdziemy. Na razie mamy Survival Guide i tutaj mamy różne takie ciekawe informacje. Wszystkich wam nie będę tłumaczył, bo nie ma sensu, ale ogólnie jest tutaj napisane, że mamy zważać na to, na głód, na właśnie pragnienie, na stan psychiczny i tak dalej. Ponieważ wiadomo, że generalnie tutaj to jest survival, więc będziemy musieli dbać o ten głód i o pragnienie i o to, żeby nie umrzeć, ponieważ śmierć jest bardzo... Śmierć jest ostateczna oczywiście, czyli że jak już umrzemy, to musimy grę zaczynać na nowo. Tak więc to jest główna przeszkoda w tej grze.
No, generalnie zapowiada się bardzo ciekawie. Musimy znaleźć oczywiście drogę wyjścia i musimy znaleźć drogę, musimy znaleźć drabiny prowadzące do nowych poziomów backroomsów. No i jakąś drogę ucieczki stąd. I to tak w skrócie to, co jest tutaj napisane. I tutaj bardzo ciekawa rzecz, co nie? Możemy sobie wybrać imię. Możemy sobie wybrać płeć, no to sobie dajmy tego. Imię to nie wiem, jakie tu może być imię. Na przykład... O, można znaki polskie. Ściana niech będzie. Security guard. I można sobie wybrać profesję, czyli tutaj zawód. I bardzo ciekawe to jest, ponieważ tutaj możemy sobie wybrać zawód i mamy, kurde, statystyki do tego danego zawodu, co nie? Więc to jest tak naprawdę bardzo ciekawa rzecz. Możemy być wegetarianinem, możemy być kanibalem, możemy być seryjnym zabójcą i streamerem, atletą, kucharzem, psychiatrą, what the heck, paramedykiem. To może weźmy sobie... Wiecie co, ja bym sobie wziął może w takim razie faster sprinting speed. Dobra, to może albo atletę, albo... O, może tego. Byśmy sobie wzięli i wiek. Można sobie ustawić maksymalnie 75, minimum 18. No dobra. Ciekawe, jakie to ma znaczenie. No to dajmy sobie może najmłodszy, to będzie najbardziej, że tak powiem, nie wiem, najwięcej staminy będzie miał albo coś. No i tutaj mam pytanie, czy jesteś pewien, aby wejść do backrooms? Ja jestem pewien. Zaczynamy. Jak mówiłem, to będzie tylko taki zajawkowy odcinek. Na pewno się jeszcze coś tam z tego pojawi, ponieważ jest gra bardzo ciekawa. Aha, i tutaj jest ściana. No to niezła ściana. Tutaj wiedziałem, że ze znaków polskich będzie problem, ale jak zobaczyłem, że można wpisać znak polski, to myślałem, że można. Więc sobie wyobraźcie, że to jest Eś. Co to jest za miejsce? Czy śnię? Nie, to naprawdę czuć, że jest zbyt realistyczne, żeby był to sen. Nie pamiętam nawet, jak się tutaj dostałem. Moja pamięć kompletnie się wymazała. Cokolwiek to jest za miejsce, muszę się stąd wydostać jak najszybciej, bo wkurzają mnie te świecące światełka, te lampy. No i na pewno jest gdzieś tutaj jakieś wyjście. Ja sobie jeszcze zmniejszę te sensitivity trochę. No i możemy chyba zaczynać. Co to było? Jeszcze trochę sobie zmniejszę. Okej, dobra. Jest git. I tak jak mówiłem, to się absolutnie wszystko generuje losowo. To krew. O, jest Eś. Widzicie? Jest Eś. Ciekawe. To się pojawia jednak ta Eś. Ale oficjalnie jesteśmy cianą, więc zobaczymy, czy się uda cianie wydostać stąd. Wątpię, żeby mi się udało wydostać, tak szczerze, ale na pewno bardzo warto byłoby... Kuźwa mać. Para wodna. Warto byłoby sobie tutaj obczaić tą grę, ponieważ jest interesująca. Co my tu będziemy mieli?
Słyszałem jakieś stukanie. Bandaż? Mogę sobie wziąć bandaż, okej. I mamy tutaj ekwipunek na tabie i możemy sobie... Name ściana. Okej, pierwszy dzień, pierwszy dzień. To ile ja tu mogę spędzić dni? Level 0. Okej. Mamy bandaż, już możemy się leczyć. Jak mnie tu coś spotka. W prawym dolnym rogu też mamy stan psychiczny, nie wiem, jak go zwiększyć, więc się przekonamy. Można też kucać, więc w tej grze można kucać na szczęście. Ja mam na dole staminę pokazaną. Przydałaby się jakaś latarka. I słyszałem standardowe dziwne dźwięki już wcześniej. A nawet widać nasze nogi. Ciekawe. Mam jakieś drzwi tutaj. Się odpala jakaś muzyczka powalona. Ty. Ej, słyszeli. Ktoś tu wszedł. Ty, ktoś tu wszedł. Ktoś tu wszedł za mną. Słyszałem jakąś dziwną otwieranie jakby takich drzwi, ale takich, wiecie. Co robi tutaj randomowa butelka wody? To jest bezpieczne, żeby to pić? Wydaje się być nieotwarte. No, ja bym tego nie pił, ale jak trzeba, to trzeba, co nie? Tutaj coś... Okej, coś przecieka ten sufit. Okej, jeśli będę w takiej sytuacji bardzo złej, to już będę musiał z tego pić. Okej. Okej, jeśli będę zdesperowany do picia, to to zrobię. Okej, na razie jeszcze nie jestem na tyle zdesperowany, żeby próbować pić z tego sufitu. No okej, to się wydaje być całkiem ciekawy rozstaw tych korytarzy. Tu są, nie wiem, czy to są te same drzwi? Są chyba jakieś inne drzwi. Bardzo łatwo jest się tu pogubić, tu jest... Aha. Teraz słyszałem otwierające się drzwi, co nie? Kurde, tutaj już może, w tej grze tutaj możemy spotkać dużo więcej złych rzeczy niż w tamtej poprzedniej. Także możecie się nastawić, że tutaj może być naprawdę, naprawdę grubo pod kątem zagrożeń, które mogą mnie tutaj spotkać. Chociaż się jakoś tak bardzo nie wczuwałem, co to było? Myślałem, że ktoś strzelił do mnie, kuźwa, to lampa spadła na dół. Okej, ciekawe. Się tak kieruję raczej metodą, żeby iść do przodu. Tu coś mamy. Zamknięte drzwi, nie mam za bardzo żadnych kluczy do tego. Tutaj mamy safe zamknięty i też nie mamy żadnych kluczy do tego sejfu. Tutaj mamy kolejne zamknięte drzwi. Też nic nie mamy, żeby je otworzyć. Kolejne zamknięte drzwi, chyba że to jest z drugiej strony. Nie wiem, czy my nie przeszliśmy z drugiej strony od tamtych drzwi zamkniętych, to byłoby trochę głupie. Abyśmy mieli tak, jakby to tak wyglądało, ale w sumie jak to jest randomowo losowane to wszystko.
Słyszę jakiś dziwny płacz. O, jest! Jest drabina. Ej, słyszę jakiś dziwny płacz za mną. I wonder what, czekaj. This may be... Okej, dobra, może być to droga wyjścia z tego piętra. Może powinien się wspiąć. No, okej, dobra. Ja się klimbuję, bo tam za mną serio słyszałem jakiś płacz. Tam coś szło jak cholera. What the heck? O, cień jest nawet, o lol. No nieźle, nieźle jest dopracowana ta giera. Dobra, nie wiem, czy my czasami teraz nie weszliśmy do jakiegoś cyrku. Bo muzyczka na to wskazuje. Jakbyśmy byli dosłownie w cyrku. Co my tu mamy? Co to kuźwa jest? Coś się świeci, a z... Aha, gwizdek? Czemu mam gwizdek na psa? O co tu chodzi do cholery? Co to jest? Zanim coś podniosę, wolę to przebadać. Chyba mam Sanity Pill. To weź to, weź to, weź to. Dobra, mamy Sanity Pill, to już wiem, jak sobie generalnie tą psychikę polepszyć. Ale teraz zauważyłem, że ta psychika w ogóle nie spada. Jak tu jestem. Może ten cyrk wpływa na mnie pozytywnie, nie wiem. Ta muzyka w sensie, bo to generalnie gdzie my teraz jesteśmy, jest jakimś powalonym miejscem. Tu mamy kolejne zamknięte drzwi. Też nie mamy kluczy. Nie wiem, czy w ogóle powinien był gwizdać w to coś. Mogę wezwać psa generalnie tym gwizdkiem, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Chyba lepiej nie robić tutaj jakiegoś zbędnego hałasu. O, mamy drabinę w końcu. Kolejną. Dobra, nie wiem, czy powinien był się wspinać na następny level. Bo niezbyt wiele rzeczy podnieśliśmy z tego poprzedniego, ale może się wespnijmy, może to po prostu posuniemy też trochę do przodu. Teraz jesteśmy znowu w jakimś kurde kompletnej ciemnicy. Ja pierdzielę, tu nic. Ledwo tu cokolwiek widać. Nie wiem, czy wy coś widzicie. Ale... O, jest jakaś pochodnia, mogę to wziąć? Nie mogę tego wziąć? Dobra. No to that's a problem for me. Coś my tu mamy na dole. O, kolejne Sanity Pills. Dobra, to się przyda, jak widzę, jak tu jest ciemno, to po prostu to się przyda. Jest strasznie cicho znowu tutaj. Byliśmy przed chwilą w jakimś bardzo dziwnym miejscu, a teraz żeśmy trafili kuźwa do ciemnicy, z deszczu pod rynny, tak zwane. O Jezu, co to jest? Co to za gówno? Co to za gówno mnie goni? Pomocy, coś mnie goni, nie wiem, co to jest. Jakieś gówno wyjące. Proszę mi tak nie wyjść do uszu, bo nieprzyjemne to jest odczucie. What the fuck was that? Muszę stąd się wydostać jak najszybciej, to już wiemy. To już wiemy. Aż mam spadki FPS-ów, bo tyle tu jest korytarzy. Może się trochę przebiegnijmy szybciej, bo generalnie coś tam szło i nie, ślepy zaułek tutaj jest. Ja wolę nie iść do tego czegoś.
Bo o nie, tu jest ślepy zaułek, no to jesteśmy w dupie. Jesteśmy w tym momencie w dupie, ponieważ tu jest ślepy zaułek. A tu jest dużo korytarzy, pomieszczeń takich, które mogą wskazywać na to, że to stworzenie tutaj przyjdzie. Dlatego ja się wolę kryć tutaj po bokach. Jak tylko to jest możliwe. Dobra, odczekamy tutaj chwilę, bo wydaje mi się, że to coś zaraz sobie tam przejdzie. Problem jest taki, że ja naprawdę nie mam żadnego źródła światła poza tymi pochodniami. Co by teraz zrobić tutaj? Może przejdźmy sobie tędy, chociaż boję się, że to się może źle skończyć dla mnie. Tak jak mówiłem, uj. Nie wiem, czy wy to widzieliście, ale coś mi się tu pojawiło dziwnego na środku. Dobra. Że tutaj pójdźmy sobie. Tutaj. Zaraz mi to wyskoczy na mordę, ja przysięgam. Że się zescham, bo gdzieś tutaj jest jakieś dziwne coś czarne, co mnie goniło. W sumie to nie musi być czarne, ale było to tak ciemno, że i tak już słyszę coś. Jakim cudem świeży owoc się tutaj dostał? Ktoś tutaj to dla mnie zostawił? Dobra, mam banana. To ciekawe, że mamy banana tutaj. Dobra, boję się tego czegoś. Tutaj mamy takie z dupy przejście. Granie. O Jezus! Jak się wystraszyłem! O Jezu, dzień dobry. Ej, przepraszam, proszę pana. Proszę mnie nie bić, naprawdę to jest niemiłe. Ja nie potrzebuję takich kłopotów. Przecież już jestem tutaj uwięziony i tak się stąd nie wydostanę nigdy. 45 życia. Jo pierdziele, co tu się dzieje w tej grze. Proszę, naprawdę. Jakieś kurde byki, nie byki mnie tutaj zaskakują. Ja nie chcę takich kłopotów, serio. O Jezus. Znaczy to pan jest, rozumiem, przechodniem, tak? Tutaj ja może pójdę. Jakby pan mógł się tak odsunąć? Nie wiem, co się tutaj dzieje. Ja potrzebuję wyjść stąd, wyjść stąd, wyjść stąd. Okej, wydaje mi się, że stąd wyjść będzie bardzo ciężko. Na pewno nie będzie takie łatwe jak w przypadku tamtego cyrku, który był jeszcze przyjazny, wydawał się być przyjazny. A tutaj to się dzieje jakaś kompletna masakra. To można byłoby sobie coś zjeść, na przykład wyleczyć się tym bandażem jakoś. Już. Okej, podleczyłem się trochę. I teraz tak. No okej, dobra, to niech będzie. Trochę, żebym się podleczył, tylko że ja mam wrażenie, że ja idę znowu w te same miejsca. Słyszę jeszcze jakiś płaszcz. Ja pierdzielę, ta gra jest poryta. No, zapowiada się całkiem ciekawa miniseria z tej gry, jeśli w ogóle dożyję nagrania następnego odcinka. Nie wiem, co tam biegło, to biegło. To tam, o, drzwi są. Zamknijmy. Zamknijmy uprzejmie te drzwi. Te drzwiczki. I teraz pójdźmy sobie tutaj, bo tam szedł jakiś minotaur. Minotaur. Coś tam zakrzyczało za mną. Coś tam wyje. Ja przepraszam, przepraszam, proszę mi tutaj się odsunąć. Jakiś Krzak, nie wiem, co to, prawda, było. Jestem w dupie, przepraszam. Moi drodzy państwo, doświadczyłem zgniecenia slash, jakby to się powiedziało, GWAŁT, name ściana, age 18. Bardzo przykro skończył ściana. I został ustawiony jak ściana, że tak powiem. Dobra. Byłem 6 razy goniony. 133 damage'a mi zabrali, bo się podleczyłem. Czyli bandaż daje też 33 health'a, można w ten sposób wnioskować. Okej, i drugi poziom, żebym uzyskał. Przetrwałem 3 dni, bo dwa razy się żeśmy wspinali tą drabiną, więc drugi poziom. No i zostałem zabity przez nie wiadomo co, co to było, jakiś minotaur, kuźwa, i to dwóch, i tam jeszcze coś w ogóle, jakiś dźwięk dziwny wydało z tyłu. Już nie mówiłem nawet o tym. Coś tam, jakiś elektroniczny dźwięk się wydał, nie wiem za cholerę o co chodzi. Ale to byłoby na tyle z tej gry. No, jeśli chcecie więcej odcinków, możecie o tym napisać. Ja myślę, że jeszcze coś nagram, bo naprawdę się nadaje ta gra do tego, żeby jeszcze coś z niej nagrać dłuższego, poświęcić jej więcej czasu. Może się nawet coś tam uda przejść. Nie wiem, czy ją się w ogóle da przejść, ale wydaje mi się, że się da. Zobaczymy. No to było na tyle. Pa, cześć i mam nadzieję, że wam się backroomsy podobały. Na razie.